Nauczanie domowe, trzydziestego sierpnia. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział czwarty, wersety od trzynastego do osiemnastego. Nie chcemy, bracia, waszego trwania w niewiedzy co do tych, którzy umierają, abyście się nie smucili jak wszyscy ci, którzy nie mają nadziei. Jeśli bowiem wierzymy, że Jezus istotnie umarł i zmartwychwstał, to również tych, którzy umarli w Jezusie, Bóg wyprowadzi wraz z Nim. To bowiem głosimy wam jako słowo Pańskie, że my, żywi, pozostawieni na przyjście Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy pomarli. Sam bowiem Pan zstąpi z nieba na hasło i na głos Archanioła i na dźwięk trąby Bożej, a zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi. Potem my, żywi i pozostawieni, wraz z nimi będziemy porwani w powietrze na obłoki naprzeciw Pana. I w ten sposób zawsze będziemy z Panem. Przeto wzajemnie się pocieszajcie tymi słowami. Nauczanie Pawła w tym pierwszym jego liście, który mamy, jest skoncentrowane wokół nadziei dla wierzących i związane jest to wprost ze zmartwychwstaniem Chrystusa. Więc po kolei Paweł chce dać nadzieję dla zmarłych, pociechę dla żyjących i świadomość dla wierzących. To są te idee, które tu są zawarte. W liście podkreślona jest wartość tej wiary, którą nosimy, wiary w zmartwychwstanie. Dlatego Paweł mówi, nie chcemy waszego trwania w niewiedzy. I tutaj takie słówko, które można by przetłumaczyć jako nieświadomość, brak rozeznania, brak zrozumienia. A dlaczego Pawłowi tak zależy, żeby to nie był stan duszy wierzących? Ponieważ wiemy, że gdy nie jesteśmy czegoś pewni, gdy nie jesteśmy świadomi, to słabniemy. Jest swego rodzaju zawieszenie, niepewność, smutek, beznadzieja, osłabienie tych sił wpływających na nasze codzienne postępowanie. Natomiast Paweł podkreśla, że jeżeli wierzymy w Jezusowe zmartwychwstanie, to wierzymy też, że Bóg wyprowadzi nas i przeprowadzi przez śmierć. A dokładniej tu jest, mówi Paweł, przez zaśnięcie, przez to chwilowe oczekiwanie.
Czyli w mentalności Pawła to, że odchodzimy z tego świata, Paweł porównuje bardziej do snu, z którego się obudzimy. I dlatego jest w nas nadzieja, radość, zdecydowanie i pewność. Przyznajmy, że tak jest. Jeżeli czegoś nie jestem pewny, to przecież nie będę o tym mówił. Jeżeli nie jestem do czegoś przekonany, to nie będę o to walczył. A jeżeli nie widzę wyjścia z sytuacji, to mnie ogarnia smutek, niechęć. Chrześcijańska postawa jest chrześcijańską nadzieją, która opiera się na Jezusie. I stąd nasze patrzenie spokojne w przyszłość, stąd nasze głoszenie Ewangelii z odwagą, stąd nasze przekonanie o tym, że naprawdę będziemy z Bogiem w oparciu o zmartwychwstanie Jezusa. Tę naukę Paweł powtórzy potem w pierwszym liście do Koryntian. I tu właśnie, łącząc to, co dziś czytaliśmy i z tamtym tekstem, możemy jasno powiedzieć, że Paweł pokazuje właśnie pewną kolejność, pewien rodzaj procesu zmartwychwstania. Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy. I to jest to centrum, to jest ten model, który my powtórzymy. Umieramy i zmartwychwstajemy. Zasypiamy i budzimy się. Oddajemy się z ufnością w ręce Boga i Bóg nas wskrzesza. Model, który jest w Chrystusie, jest powtórzony w nas. Potem zmartwychwstają ci, którzy umarli w Chrystusie, którzy należą do Chrystusa, którzy jako wierzący zaufali Chrystusowi, ale zasnęli. To oni będą pierwsi wskrzeszeni. Idąc tym tropem, wśród tych właśnie wskrzeszonych najpierw będą ci, którzy spożywali ciało pańskie. Niektórzy się obruszają, że to jest takie troszeczkę rywalizowanie między katolikami a protestantami. No ale według słów Jezusa tak wygląda, że ci, którzy przyjmują ciało pańskie, ci są wskrzeszeni jako pierwsi. Ci, którzy wierzą w zmartwychwstanie, ci, którzy ufają Jezusowi, zostaną wskrzeszeni oczywiście natychmiast później. Dalej trzecią grupą są ci, którzy żyją w czasach przyjścia, paruzji. Ci wierzący zostaną, jak Paweł mówi, porwani w obłoki. I to jest ta następna grupa. Stąd Paweł stwierdzi, że my żyjący, Wtedy, kiedy Jezus przyjdzie, nie wyprzedzimy zmarłych, to zmarli ci właśnie wierzący w Chrystusa, ci, którzy spożywali ciało pańskie, oni zostaną najpierw obudzeni i zaproszeni do królestwa, a potem natychmiast porwani zostaną wierzący, chodzący po świecie. Potem będą wskrzeszeni wszyscy pozostali sprawiedliwi, a w końcu wszystko zostanie podporządkowane Chrystusowi i nastąpi ostateczne zakończenie dziejów świata. Paweł mówi, chcę, żebyście to wiedzieli. Chcę, żeby w waszym sercu była radość i żebyście się opierali na nadziei. I że ta nadzieja jest waszą siłą. Ta nadzieja jest po prostu czymś, co powoduje, że nie musimy się niepokoić, nie musimy się smucić, nie musimy czuć się zawstydzeni, zażenowani, co będzie później. My wiemy, ponieważ opieramy się na Jezusie. Prośmy więc dzisiaj, aby ta prawda o zmartwychwstaniu Jezusa i to doświadczenie Jezusa zmartwychwstałego było tym fundamentem, na którym budujemy nasze myślenie, nasze przepowiadanie i nasze życie codzienne.